Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Don't Starve. Zanim przejdę do wprowadzenia was do zasad e, naszego Don't Starve'owego wyzwania, które będzie na kanale, e, mam dla was jeszcze dwie sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, że e, wiem, że nie wszyscy lajkują moją stronkę na Facebooku. Jeśli jesteście tym zainteresowani, to link do tej stronki znajdziecie w opisie. Ale na tej stronce dawałam wam linki do dwóch odcinków z Don't Starve Together, które miałam okazję nagrać razem z Tulą. Myślę, że wyszły nam całkiem fajnie i naprawdę fajnie się przy tym bawiłam, dlatego jeśli jesteście zainteresowani, to linki gdzieś tutaj będą się wam pojawiały do tych odcinków. No i oczywiście zapraszam do oglądania. A druga sprawa jest taka, że no jak widzieliście, cisza była na kanale, jeśli chodzi o Don't Starve, dlatego że nie byłam tak do końca pewna, co chcę zrobić z tym trybem przygodowym. I Um, pomysł postanowiłam właśnie, że poszukam, czy są jakieś wyzwania w y, internecie dotyczące Don't Starve. I udało mi się takie znaleźć. Oczywiście zasady sobie przerobiłam po swojemu, ale na stronkach internetowych, głównie na forach, bo na YouTubie nie widziałam czegoś takiego. Y, ludzie prowadzą sobie właśnie wyzwania z Don't Starve. I pomyślałam, że to będzie tak dla mnie dobry trochę trening przed trybem przygodowym. Oczywiście wiem, że tryb przygodowy w dużej mierze, ukończenie trybu przygodowego w dużej mierze zależy od szczęścia, ale no chciałam wprowadzić coś nowego, coś, co nie będzie taką zwykłą rozgrywką po prostu, że sobie gramy, tylko chciałam wprowadzić jakieś tam zasady do swojej rozgrywki. A jeśli chodzi o tryb przygodowy, to on na pewno wróci. Mm. Powiem wam, że jesień i zima to jest czas, kiedy ja najbardziej lubię grać w Don't Starve. I myślę, że w tym czasie ja sobie będę próbowała przejść ten tryb przygodowy, będę to nagrywać. I jeśli uda mi się nagrać całą serię, że przeszłam ten tryb przygodowy, no to wtedy będę wam wrzucać te odcinki. No bo chcę, żeby już była pewność, że ja ten tryb przygodowy ukończę, a nie, że wy ciągle patrzycie, jak ja ginę, bo to nie jest wcale fajne ani dla mnie do nagrywania, ani dla was do oglądania. Więc to się mija z celem, bo nagrywanie ma mi sprawiać przyjemność, a wam oglądanie ma sprawiać przyjemność. Dlatego wymyśliłam Don't Starve Challenge, tak brzmi dumnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, to jest taki eksperyment. No i teraz wam powiem zasady, które wymyśliłam. Oparte są one na różnych challenge'ach, które znalazłam w internecie. To jest taki miks trochę. No i zobaczymy, czy będzie się wam to podobało. Pierwsza zasada jest taka, że gramy sobie Wilsonem, dlatego że to jest taka standardowa postać. Rzadko nim gram i myślę, że on się tutaj fajnie sprawdzi. Jeśli chodzi o ustawienie świata, to świat ustawimy sobie jako duży, a pory roku, długość pór roku normalny. I wiecie co, ja tutaj wam już to będę pokazywać, żeby tutaj się coś działo na ekranie. New Game oczywiście, oczywiście dodatek, postać Wilson i świat.
Świat yy, duży. Yy, pory roku tutaj oczywiście normalne. Jeśli chodzi o startową porę roku, to będzie to jesień. Yy, dzień normalny, wszystko tak jak tutaj jest, tak zostaje. I jeśli chodzi jeszcze o ustawienia świata, to na pewno sobie zrobimy tak, że... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu wszystko standardowo. Tak, to wyłączam. Dlatego, że ja z niego nie korzystam, nie lubię i nie chcę. Yy, I do niczego mi się to nie przydaje, poza tym, że mnie denerwuje. Jeśli chodzi o psy, hmm, powiem wam, że tutaj się wahałam, ale zrobimy sobie psy na mniej. Zaraz wam wszystko powiem, dlaczego tak, a nie inaczej. A jeśli chodzi o giganty nasze kochane, <laughs> to też mniej. Nie wyłączam całkowicie ich, wyłączam całkowicie, ale będzie ich mniej. Aha, to jest, to nie jest gigant, tu jest gigant. O, tak ma być. Tak, i to jest ustawienia świata, na których będziemy grać. Świata nie tworzę, dlatego że rozgrywka zacznie się dopiero w następnym odcinku, dlatego że ja jestem tutaj też ciekawa waszego zdania. I teraz przechodzimy dalej. Aha, nie, jeszcze jedna rzecz, sorki. Jeśli chodzi o trupki, to ma być więcej. Tak. I to są nasze ustawienia świata, na których zaczniemy grę. Jeśli chodzi o zasady, to zaczynamy sobie grę oczywiście i nie możemy wybudować sobie obozu aż do dwudziestego piątego dnia. Dopiero kiedy będzie dwudziesty piąty dzień, możemy zainteresować się budową obozu. Obóz, no to wiadomo, co wchodzi w skład obozu, wszyscy fani Don't Starve'a wiedzą. Jeśli chodzi potem już o ten obóz, to nie możemy w nim budować ani tych ulepszonych farm, ani wszystkich maszyn magicznych, ani kamiennego muru. Wszystko, co będziemy budować, musi być z drewna. A jeśli chodzi o kamienne ognisko, to możemy je postawić tylko i wyłącznie w obozie, czyli nie możemy sobie postawić ogniska gdzieś tam w terenie takiego kamiennego, tylko te takie zwykłe <laughs> dwa patyki i ogień. <laughs> Tak, i potem, kiedy już będziemy mieli ten obóz, to możemy postawić tam maksymalnie jeden ul, jedną farmę, tą zwykłą oczywiście, dwie suszarnie, lodówkę, dwie skrzynki i garnek. I to jest wszystko. Więcej w tym obozie nie może być. Może być oczywiście, tak jak już mówiłam, drewniane, drewniane ogrodzenie, drewniana podłoga, ewentualnie tam ta wiadomo wykopana. Nic lepszego niż drewniane nie może być, no bo nie możemy mieć za łatwo. Jeśli chodzi o obóz, to chyba byłoby wszystko. Tutaj jeszcze widzę, że jeśli chodzi o Wilsona, to musimy wyhodować maksymalny poziom brody i najlepiej by było, żeby cały czas ten poziom brody był, czyli w lato chyba mamy utrudnienie. Jeśli chodzi o obóz, to już powiedziałam wszystko, tak. Jeśli chodzi o takie inne zasady, to nie możemy korzystać z króla świń, czyli nie możemy mu dać czegoś tam, żeby on nam dał złoto.
Yy, nie możemy wykopywać grobów, nie możemy zabijać świnek, kocishopów, glomera, ani nic z tych takich dobrych rzeczy. Yy, nie możemy korzystać z fletu, z dzwonka, mandragor, termometry, deszczometry i wszystko, co jest ulepszeniem, nie możemy z tego korzystać. Ym, możemy mieć plecak, tak, plecak jest dozwolony, a zbroja max drewniana, ta marmurowa nie wchodzi w grę. A broń to włócznia lub ewentualnie broń z macek, jeśli uda nam się ją znaleźć. I teraz celem tego wyzwania jest oczywiście przetrwać jak najdłużej. Moim takim wymarzonym to jest sto pięćdziesiąt dni i mam nadzieję, że mi się uda przetrwać na takich zasadach tyle. Jeśli chodzi tutaj też o kamień grzewczy, to mi się przed chwilą wymyśliło, że będzie jeden. Nie możemy chyba mieć dwóch na zmianę. Tutaj to zależy, no bo no zobaczę też wasze zdanie w tym temacie, możecie pisać. Ja wymyśliłam, żeby najlepiej było, żeby był jeden, no bo dwa na zmianę, no to szczególnie latem to jest spore ułatwienie. Zimą z jednym to się da spokojnie przeżyć, ale latem jest to problem, żeby przeżyć z jednym kamieniem. Dlatego no tutaj możecie się wypowiedzieć w tym temacie. Yy, tak, i jeśli chodzi o jeszcze jedną zasadę, to wszystkie narzędzia docelowo później musimy mieć ze złota. Nie z flinta, tylko ze złota. I tutaj też no taki problem, że z króla świń korzystać nie możemy, a złoto jest jednak ograniczone, więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Yy, no i też dlatego pozwoliłam sobie na tą zasadę, żeby mieć więcej trupków, dlatego że to jest takie troszeczkę ułatwienie, ale też nie do końca, dlatego że przecież one mają tam losowo dobierane przedmioty, które są wokół nich. Dlatego to zależy też w dużej mierze od naszego szczęścia, jak to będzie wyglądało. A jeśli chodzi o giganty, no to po pierwsze dlatego, że ja nie lubię z nimi walczyć, po drugie nie o to wchodzi w tym wyzwaniu, żeby z nimi walczyć. Bardziej chodzi o to, żeby przeżyć w utrudnionych warunkach. <laughs> Tak jakby w Don't Starve nie było utrudnionych warunków już dostatecznie. Um, no i, i po prostu na pewno będą przychodzić, myślę, że będą, bo ja kiedyś grałam na takich ustawieniach i tak mi przychodziły te giganty dość często, dlatego tutaj to i tak zależy w dużej mierze od szczęścia. Jeśli chodzi o zasady, które ja wymyśliłam, to chyba wszystko. Jeszcze sobie zerknę na drugą stronę karteczki, ale tak, to jest już wszystko. Oczywiście zasady będą spisane w osobnym wpisie na blogu, tak myślę, że to zrobię. Będziecie mieli pod każdym filmiem, filmem link do tych zasad, żeby sobie tam móc zajrzeć w każdym momencie. I teraz właśnie przechodzę do Was, czyli pytanie do widzów. Jakie zasady jeszcze Wy byście tutaj wprowadzili? Od razu mówię, żeby potem nie było, że nie jest powiedziane, że ja z każdej z tych Waszych propozycji skorzystam, ale chcę, żebyście mieli pole do wypowiedzenia się w tym temacie, bo może macie jakieś fajne, ciekawe pomysły, które można by zrobić, dlatego też tutaj nie generuję teraz tego świata, bo może coś wymyślicie fajnego, co mi się spodoba i potem szkoda to generować jeszcze raz. Dlatego czekam na wasze propozycje, czekam na wasze komentarze. No, pierwszy odcinek raczej pojawi się w następny czwartek, dlatego że taki mam cel, żeby odcinek był raz w tygodniu w czwartki.
Ym, dlatego macie czas, no myślę, że do poniedziałku, do wtorku to spokojnie, bo potem muszę nagrać ten odcinek, wiadomo. Ale będę z wami cały czas w kontakcie, w komentarzach, dlatego piszcie. Mam nadzieję, że się wam spodoba taka dość nietypowa rozgrywka Don't Starve'owa. Nie widziałam czegoś takiego, myślę, że, że będzie ciekawie, że mi się będzie fajnie grało i wam się będzie fajnie oglądało, bo to jest podstawa, jak już mówiłam na początku tego odcinka. No i będę kończyć. Czekam na wasze komentarze. Dziękuję wam za uwagę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na bloga, na Instagrama i na Facebooka. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli podoba wam się pomysł wyzwania z Don't Starve i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!